Karwowskich. No już mamy osiemdziesiąt procent, więcej, prawie dziewięćdziesiąt procent obej, obej, ob, oprze, ob, obszedłem, dziewięćdziesiąt procent, no. Zabrakło mi słowa. Ulica Marszałkowską widzimy, potem Świętokrzyska Świ- i plac. Tu jak jest ten McDonald's, to jest Świętokrzyska, tam, tam kawałek dalej można się przejść i tam w oddali, nie wiem czy będziecie na filmie widzieć, ale widać plac Piłsudskiego, grób Nieznanego Żołnierza, Smoleńskie Schody, gdzie się odbywa comiesięczny dziesiątego cyrk. Okej. I już zrobiliśmy trzysta sześćdziesiąt stopni, kółeczko. Ten filmik się ukaże na YouTubie nie, e, koniec października, bo jeszcze muszę grać filmy z Majorki. Jakieś filmy, jeszcze filmy z Koninami zostały, to ten na pewno się okaże o koniec października.